Urlop to rzecz święta, zwłaszcza w Norwegii. Między pierwszego czerwca do trzydziestego września każdy norweski pracownik ma prawo do przynajmniej trzech tygodni nieprzerwanego urlopu z przysługujących mu czterech tygodni jednego dnia urlopu rocznie. Polacy pracujący na rotacjach często pytają, czy skoro mają dni wolne pomiędzy okresami pracy, to im też się coś jeszcze należy. No jasne, w dodatku każdy pracownik ma obowiązek wykorzystać urlop, a szef ma obowiązek go udzielić. Na okres urlopu pracownik nie dostaje pensji. W Norwegii za ten czas wypłacany jest feriepenger w wysokości dziesięć i dwóch dziesiątych procent wynagrodzenia z poprzedniego roku i dwunastu procent, jeśli masz układ zbiorowy. Jeśli w poprzednim roku pracownik przebywał na dagpenger, to też otrzyma feriepenger, a dokładnie ferietillegg w wysokości dziewięć i pięć dziesiątych procent otrzymanego dagpenger. Najlepiej mają pracownicy od sześćdziesiątego roku życia, ponieważ należy im się dodatkowy tydzień urlopu, a feriepenger to aż dwanaście i pięć dziesiątych procent i czternaście i trzy dziesiąte procent z układem zbiorowym. Na stronie mamy świeży artykuł, w którym omawiamy znacznie więcej aspektów norweskich urlopów. Wpadajcie, zapraszamy.